Hej, witam Was w kolejnym odcinku z DBD. W dalszym ciągu ja próbuję robić adepta na Claudetce, Kądziu na Meg Thomas, a z tego co wiem, Paulina już nie musi robić adeptów, bo już chyba ma.
Tak jest, w dalszym ciągu.
Dobrze mówię, Paulina?
Tak, mam już wszystkich.
Także jak słyszycie, jest ze mną oczywiście Paulina.
Hej!
Jest ze mną Kądziu.
Hej, hej.
No i jestem niestety ja.
<laughs>
Także...
Niestety.
<laughs>
Werka, ty jesteś tu gwiazdą.
Także zaczynamy i lecimy. Zobaczymy, czy w tym meczyku nam się uda. Gotujemy się. Ciekawe, jaki będzie killer teraz.
<laughs> Może tym razem się trafi Weski.
Ty mnie tak kusisz na tego Weskiego.
No ja wiem, kochana.
<laughs>
Ja jestem tutaj od kuszenia.
Co to jest tak?
Ale nie grałeś na Weskiego jeszcze.
Czuliście? A.
On ma ogólnie takie macki i to jest ogólnie, on jest ogólnie z DLC z Resident Evil, bo on jest tam jakby...
Okej, okej.
No, nie chcę spoilerować, bo może ktoś jeszcze nie widział, a ktoś chce się zabrać za Residenty, ale bardzo polecam. <laughs>
Okej, dobra.
Ja nie grałam w Rezydentów. No i na razie nie zagram, ale jeżeli będzie taka okazja, to pewnie podejmę się nagrania nawet z Rezydentów odcinków.
No Jezu, tam jest tyle części tego, ale warto, warto.
Ja w którąś grałem, ale nie pamiętam już.
Ale
A teraz dużo tych starych odsłon.
Paulina, zgotuj się.
A, okej. Ale to i tak na razie nie ma czwartego gracza, wiesz?
A.
Więc sobie siedzimy sami z killerem, który nas obserwuje.
Także w tym odcinku macie troszeczkę, że tak powiem, dialogu między nami i czekamy na gracza.
<laughs> Dialogu.
No i nastała cisza.
No ale dlaczego nie ma jeszcze? Właśnie. O, dobra, to koniec dialogu.
I mamy Williama, który jest konsolowcem.
Tak.
I mamy killera.
Ale ogólnie na konsoli mają czasem taki problem, żeby na przykład jak próbują kogoś leczyć pod paletem, to że łapię im czasem paletę. I mega współczuję z tym.
Ja bym nie umiała grać na konsoli, tak jak nie umiem grać na padzie w DBD.
Ja przyznam szczerze, że większość gier gram na konsolach i DBD i Simsy to są jedyne gry, w których gram na kompie. Serio.
O.
Nie ogarnęłabym.
Znaczy ja próbowałam grać w DBD.
No trzeba po prostu się przyzwyczaić.
Znaczy ja próbowałam, Kondzio, grać na padzie i uwierz mi, jest ciężko.
Mhm.
No i czekamy, zobaczymy.
Ja już jeśli chodzi o DBD jestem staromodna, nie umiałabym się przerzucić. Zbyt długo gram na klawiaturze zwykłej.
Weteranka.
<laughs> Staruszka.
Mapa Bagienne Rozlewisko, czyli moja ulubiona mapka. Ciekawe, kogo będziemy mieli.
Jezu,
Ale na razie...
ja to nie lubię nigdy szukać generatora.
No ja też.
Ja już naprawiam.
No oczywiście, no Kondzio to on zawsze zrespi się przy genie i on już naprawia.
Jeden. No co?
Kochaj duszę.
No widzisz, przez ciebie zepsułem. I teraz przyjdzie do mnie zabójca.
No to się z nim poganiasz troszkę, polupujesz, wiesz.
No już idzie.
Chyba go słyszałam przez chwilę.
I kto jest?
Oczy mu się świecą. Niebieskie oczy ma.
A to ma skinka po prostu. Znowu jest Legion.
A.
Nie, no ja was proszę, czy dzisiaj jest jakieś wyzwanie na Legiona?
Uciekłem mu.
Ciekawe, czy żelazną ma.
Zaraz ci powiem.
Gdzieś się tam szlaja. Widzę go cały czas.
Nope, nie ma.
Nie ma żelaznej dziewicy.
Akurat, wiesz co, byłam pod tym.
O, idzie za mną, idzie za mną. Jezu, ratunku!
<laughs>
O Jezu, złapał mnie.
A kto to jest? O, ten ciul.
Legion.
Znowu?
Werka, zły dotyk boli całe życie, pamiętaj.
O matko, też go widzę.
On już paletą ode mnie oberwał. No zostaw, jaki ty jesteś inny dzisiaj.
Inny?
Tak, z kosmosu przyleciał. No bądź człowiekiem, nie małpą, zostaw.
Idzie tu w moim kierunku.
Ze mną idzie, na rękach. On mnie lubi, wiesz.
No widzisz, przynajmniej masz wielbiciela, nosi cię na rękach.
A przeniósł cię przez próg, kochana.
Nie, cham jeden.
Totalny brak manier.
Ja nie wiem, ja ich nie rozumiem. Zamiast to ładnie podejść, poprosić, chodź ze mną, nie, to cię weźmie i niesie cię jak nie wiem co.
Jak jakiś kawał mięsa.
Tak.
Dobra, idę po ciebie.
Jakby worek z ziemniakami niósł. O, Paulina już mnie tutaj.
Hej, kochana.
Hej, ale nie, umiejki...
Nie leczymy się pod hakiem, nie leczymy, kochana.
Ja się uleczę, bo ja mam samoopiekę, kochana.
I know, Claudette jest cool. O, uwaga, bo on jest tam tuż obok.
Ojej, nie. Nie, no to ja idę. Ja nie chcę trzeciego spotkania z nim.
Już mnie zauważył.
Bliskie spotkanie. No to gońcie się tam, ja naprawiam.
Ja muszę się wyleczyć, bo inaczej ja nic nie zrobię. Kondzio, zajmij się genami, a my się zajmiemy killerem po prostu.
Dobra.
Kurde, trafił mnie.
A tamten random już wisi, rozumiem?
Tak. Trzeba by było go zdjąć, to by było optymalne. Ja też zaraz będę wisieć.
Ja was proszę.
O.
Werka wylew.
Ja powoli.
Ja mam zawał, ja mam naprawdę ostatnio zawały serca. To jest ostatni okres czasu.
Ja mam 3/4 gena.
Nie, no ja mam dwa wisielce, no.
Zaraz ci pomogę.
Kończ, rób gena na spokojnie, ja jeszcze długo mogę powisieć.
Ewentualnie będziesz miała trzeciego.
Nie, no proszę was. Jednego ściągam. Idź stąd już.
O, idzie tu.
I teraz drugiego wisielcu poproszę. Chodź, kochana.
Biegnie do nasz dziadek, żeby go podleczyć. A nie, poszedł sobie.
Goni mnie. Dziabnął mnie.
Kochana, macaj ile wleci.
Ach, te macania. Ty lubisz, jak ja cię macam, Paulina.
Dostał paletą.
Werka, nikt tak nie maca jak ty. Dankeschön.
Dobra, gdzie jest dziadziuś?
Uspokójcie się, dzieci nas oglądają.
Nie, filmik będzie nie dla dzieci. A że któreś będzie oglądało, to na własną odpowiedzialność.
Dobra, ja wracam do swojego gena.
No i wiszę.
Kądziu, gdzie ty jesteś? Dziecko. Nie no,
A tutaj jest skończony prawie gen. Chyba że go skopał? Nie.
Ja muszę iść po naszego wisielcu.
No właśnie. No dopiero co zawisłem.
Dobrze, dobrze, leć. Nie, już każdy z nas wisiało, a nadal mamy 5 genów do zrobienia.
Ja mówię, oni, ja nie wiem, poszaleli dzisiaj. Chodź, wisielcu.
Ten Claire Duker to dwa razy.
A jeśli chodzi o Legiona...
Druker.
No.
Nie, tak! Mam Merciless Storm jak coś, czyli pod sam koniec,
Chowaj się za drzewo.
jak robicie gena, to on będzie miał, jakby wyskoczy wam bardzo dużo skill checków.
A, myślałam, że mówisz o Noedzie, ale to nie.
Oj.
Dobra.
Nie, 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 nie.
Leć.
Dankeschön.
Co ty, gościu, robisz?
A co tam ten robi?
Ja? Ja tu spróbuję naprawić.
Pewnie się kitra po krzakach. A nie, złapał go.
No to...
No to on już umiera.
Tak.
No to widzę, że dziś nam idą te meczyki. Cudownie. A jesteś tu.
No jestem, jestem. Czyli już mamy jedną osobę mniej z tego, co widzę.
Mhm.
I 5 genów.
Biegnie w waszą stronę.
Barbecue.
Kondzie, uważaj tam, bo on może mieć barbecue.
A nie, przyszedł do mnie, w moją stronę.
No wiem, ale nie słyszę go.
Dokończ tamtego gena.
Ale...
Ja robię drugiego już.
O, ten ciul! Był skill check i wybuchło, mimo że trafiłem.
No bo to jest to, co Paulina mówiła.
No.
Dobra, poszedł sobie ode mnie, skopał gena.
Ja gdzieś go słyszę. I już go nie słyszę. Pewnie poszedł do tamtego, co wybuchł.
Jezu, nie strasz mnie, Kondzio!
Myślę, że to z...
Wystraszył mnie, Boże, myślałam, że to tamten. A tamtego gena nie dało rady dokończyć?
Nie.
O ty!
O, tu też był ten skill check. Ten sam skill check był.
Tak, bo on będzie na każdym genie tak naprawdę.
Właśnie. Tak.
Już mnie walnął.
I pod koniec naprawiania jest po prostu boom.
To znaczy musisz się wstrzelić w ten skill check, bo on jest bardzo malutki i bardzo szybki. I w sumie cały czas musisz skill checkować, bo to będzie do samego końca gena, dopóki go nie skończysz.
Trzeba się uleczyć.
Więc to nie jest tak, że tylko raz w niego trafisz, tylko musisz cały czas trafiać.
Jest to bardzo trudne i ciężkie, ale no...
Merciless Storm jest najgorszy na doktorze, jak jeszcze jesteście na trzecim przepraszam.
Nie biegnij tu z nim,
<laughs> Na drugim poziomie.
Nie!
bo ja jestem za skałką i się leczę.
Uciekłem mu. Też idę za skałkę się podleczyć.
Jakbyś go przyprowadził, to byś był biedny, uwierz mi. Ja bym cię...
Oj, byłaby aferka.
Nie afera, tylko dostałbyś szprycę przy leczeniu.
Kosę pod żebra.
I gdzie gdzieś tu?
Tak, goni mnie.
Ja robię gena. Aczkolwiek staram się.
W którym miejscu, żebym nie przybiegła z nim?
Tutaj koło drzewa, koło skałki. Ale już was słyszę.
A nie, już mnie zostawił, tak szczerze, zgubiłam go.
Aha. Dobra. Bo on mnie chce. I to bardzo.
Ma ochotę na czekoladę.
No. <laughs>
O, widzę kogoś, jak biegnie. O, widzę cię, Werka, hejo.
Hejo.
Też widzę. Chyba do mnie biegniesz z nim.
O Jezu. Przepraszam.
Nie, dobra, przebiegliście obok.
Już gubiłam go.
Super.
Przyszedł do mnie.
Ale co on tak dziwnie dzisiaj gra?
Typowe DBD jest typowe. Byłam już za oknem, a i tak nie trafił. O, podleczyć się?
Tak, Jezu, ja ostatnio tak miałam z klapą.
A, dobra.
Oj, weź, no dopiero się wyleczyłam, dziadu ze wsi ty jeden. Nie, no ja nie mogę z tym killerem dzisiaj.
Goni mnie ciul.
On wszystkich nas goni.
No właśnie. A, ale dwa razy mnie uderzył i chodzę.
No mnie też i puścił.
Tak, ponieważ jeśli on jest na swojej umiejętności, to jeśli cię uderzy raz, to jakby nakłada na ciebie ten efekt właśnie żółty. Nie pamiętam, jak on się nazywa, stąd kolorkami mówię.
Mhm.
O matko.
Ale z drugiej strony, jeśli cię uderzy drugi raz, to jego to stopuje, bo jemu się jakby umiejętność kończy.
No tak, bo oni mają przecież te umiejętności na chwilkę.
I może tak. To znaczy na jego umiejętności on po prostu nie może dwa razy uderzyć tej samej osoby pod rząd.
Wiszę.
Mhm.
Bo jego umiejętność jest tak skonstruowana, że najlepiej jakby trafił cztery osoby po kolei i to piąte uderzenie będzie po prostu kładło wtedy na hita.
Mhm. O.
I wouldn't hang around here too long.
Ja już biegnę po niego.
A same, same.
A masz go, dobra.
Leżę pod hakiem.
Dzięki.
Nie pod hakiem, nie pod hakiem, rozproszyć się troszkę.
O, on to już jest?
Tak.
Już jest, no.
Dobra, uciekajcie, uciekajcie, bierz, ja go... No chodź, chodź kurwa cwaniaku, chodź.
<laughs>
Uciekajcie. No.
Uciekłem.
Kochana, ja robię gena, na spokojnie. Dobra, jednak spadam stąd.
Przyjęłam hita na siebie.
O, to jest apteczka.
Żeby Kondzio mógł uciec. Bo teraz jakby Kondzia powiesił, to by...
Ale no co? I tak raczej się to nie uda. 3 generatory jeszcze są do zrobienia.
No nie uda się, no bo wiesz, no widać jak gra, nie?
Ta, on ma barbę.
O.
Ma barbę, dlatego on wie, gdzie my jesteśmy.
Trzeba robić adepta na Jeffa, on ma zakłócenie. <laughs>
No niestety, no nie wyjdzie nam w tym meczu i tyle, no.
O, adepci to metoda prób i błędów, ale można się przynajmniej perków dobrze nauczyć.
O.
Już za mną lata? Czy mi się wydaje?
Sisi. A nie, zostawił cię, ale już cię szuka od nowa.
Spróbuj ściągnąć tą Paulinę.
No słyszę.
Nie, wiesz co?
No właśnie, chcę tu dobiec.
Wiesz co, Końcu, cofaj się, ja się poddam, to może zdążysz znaleźć klapę.
O. No, ciekawe, ciekawe.
Dobrze, teraz zobaczymy, co reszta robi.
Jak Kondziu sobie radzi?
Bo widzę, że Paulina już umarła, a Kondziu... Zostaw ten
Ja jestem w
Ja sobie tu grzebię.
totem!
desek.
Szukaj klapy.
No ale już dopiero teraz się otwarła, tak?
Kondziu, wszystko w siłę po prostu.
Cynka.
Kondziu, pochodź! O, zamknął ci klapę.
Oho.
Zamknął klapę. Spróbuj bramy, bramy, bramy.
Która bliższa?
Ale wątpię, bo on już jest gdzieś tam za tobą.
No idę.
Okej, zerknął na bramę i poszedł, ale pewnie będzie się kręcił.
W tobie nadzieja, Kondzio. Że przynajmniej ty będziesz miał adepta.
Oby tamta była daleko.
Ona jest chyba po drugiej stronie, nie wiem. Już idzie do...
Nie uciekaj, zdążysz.
Uciekaj, od razu. Brawo.
No jest Kondziu.
A. Uff.
<laughs>
To były emocje. Muszę zegarek założyć.
To były emocje, aż nasz biedny Kondzio musi zegarek założyć, który mierzy puls. W tle słychać małą crackers.
Tak, zgadza się, małego demona.
Także ja wam za dzisiaj dziękuję. Była ze mną Paulina.
Cześć!
Był ze mną Kondziu.
Do zobaczonka.
Także trzymajcie się i do następnego. Hej!